Cześć, z tej strony Łukasz z kanału CraVe DRIVE. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek na temat, czy warto kupować jeszcze diesla. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Z racji tego, że na samochody nowe czasami czeka się już po parę miesięcy, a niektóre konfiguracje zahaczają już o następny rok, bardzo często dochodzi do sytuacji, w której zmieniamy jednak swój pierwszy wybór odnośnie silnika i pojawia się na horyzoncie samochód przykładowo z silnikiem diesla. No i teraz pytanie, czy warto w takie silniki się ładować z racji tego, że coraz częściej w internecie słyszymy nie kupować silników diesla, do niektórych europejskich miast już jest zakaz wjeżdżania samochodami właśnie z silnikiem diesla. No i teraz to jest podejście typowo takie ogólnikowe. Dzisiaj się zastanowimy, czy faktycznie tak jest i czy warto się zastanowić nad silnikiem właśnie dieslowskim. Pierwszy zasadniczy temat to musimy zwrócić uwagę na normy spalania i tak naprawdę w niektórych europejskich miastach pojawiają się już jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o wjazd takimi samochodami do centrum, ale to dotyczy tak naprawdę starszych modeli diesla z normą spalin Euro 4. Samochody, które obecnie kupujecie, spełniają normę dużo wyższe, jest to norma Euro 6. I tak naprawdę kupując w tym momencie samochód z silnikiem dieslowskim, spokojnie możecie się wszędzie poruszać. Wszystko tak naprawdę zależy od tego, do czego będziecie samochodu używać. Silniki dieslowskie charakteryzują się wysoką trwałością, mają wysoki moment obrotowy, tak naprawdę te samochody są bardzo ekonomiczne. Także warto dokładnie rozważyć, jakiego samochodu potrzebujecie, bo wiadomo, że w tym momencie też na rynku mamy bardzo fajne instalacje LPG, które spalają stosunkowo niewiele gazu, są bardzo tanie w eksploatacji. To co istotne, instalacje fabryczne bardzo szybko przełączają się na gaz i praktycznie po paru sekundach jedziecie już na gazie. Ja dzisiaj na przejażdżkę wybrałem Corsę D z silnikiem 1.2 LPG, także podróżujemy dzisiaj na gazie. Ale wróćmy jeszcze na chwilę do silników diesla. Tak naprawdę jakie są wady w takim razie tego wyboru? Silnik diesla na pewno osiąga dłużej temperaturę tą roboczą silnika. Jeśli chodzi o eksploatację silnika, no to tak naprawdę też są wyższe koszty serwisowania i ewentualne koszty napraw też mogą być wyższe z racji bardziej skomplikowanej konstrukcji silnika. Natomiast jeśli kupujecie samochód nowy, no to wiadomo, że przez pierwsze lata użytkowania pojazdu macie ten samochód na gwarancji, więc no ten temat nie powinien teoretycznie Was dotyczyć. I tutaj w tym miejscu też zostawiam pole popisu dla obecnych użytkowników silników diesla, po to, żebyście mogli napisać w komentarzu i podzielić się z innymi, jakie Wy widzicie plusy i minusy użytkowania właśnie tego rodzaju silnika. Widzę, że nasza społeczność motoryzacyjna mocno się rozbudowała, dlatego liczę na to, że będziecie chętni podzielić się swoimi doświadczeniami z innymi użytkownikami.
Jeśli chodzi o silniki inne niż silnik diesla, czyli na przykład instalację LPG, tak naprawdę to, co mnie tutaj najbardziej martwi, to wytrzymałość tych silników i jak ten silnik będzie się sprawował przykładowo po przejechaniu 100-200 tysięcy kilometrów. Wiadomo, że w tym momencie mamy tutaj silniki przykładowo 1.0 turbodoładowane z instalacją LPG i to jeszcze trzycylindrowe. Te silniki widać, że są mocno wyżyłowane i ciężko na razie ocenić, jak będzie z trwałością tego na dłuższym odcinku. No to jeszcze jeden temat, czy tak naprawdę w polskich miastach widać już jakieś ograniczenia, jeśli chodzi o silniki dieslowskie? Jeśli chodzi o polskie miasta, to w tym momencie tak naprawdę nie mamy jeszcze jakichś specjalnie rygorystycznych ograniczeń, jeśli chodzi o silniki dieslowskie, ale już widać pierwsze sygnały, przykładowo w Krakowie tworzą się jakieś strefy tutaj właśnie związane z emisją spalin, więc to jest, myślę, kierunek, który będzie postępował w najbliższych latach, szczególnie że w przeciągu najbliższych 3 lat ma się pojawić nowa norma emisji spalin Euro 7, więc te jak gdyby wymagania, jeśli chodzi o emisję spalin, na pewno wzrosną. Podsumowując, tak naprawdę, jeśli kupujecie samochód nowy z silnikiem diesla, to nie obawiałbym się za specjalnie tutaj norm emisji spalin. W najbliższych latach raczej to wszystko powinno być stabilnie, więc myślę, że taki nowy samochód, który spełnia spokojnie te wszystkie normy, będziecie się mogli nim bezpiecznie poruszać we wszystkich miejscach, gdzie chcecie. Natomiast jeśli chodzi o starsze modele, no to warto tutaj spojrzeć jednak na to, czy ten model będzie spełniał wyższą normę emisji w sensie Euro 6. Tak, gdybyście w razie chcieli gdzieś pojechać do większego miasta za granicą, no to w tym momencie, żebyście mogli wszędzie wjechać. To, co jest jeszcze dla mnie istotne, to tak naprawdę ja bardzo lubię dźwięk tego diesla i tak naprawdę to, że ta motoryzacja idzie w kierunku hybryd, samochodów elektrycznych, to przyznam się szczerze, że będzie mi bardzo brakować tego po prostu podstawowego dźwięku, taki, który generuje właśnie dobry dieselek. Jest to bardzo przyjemna jazda i na pewno te samochody, z tego co zawsze pamiętam, jak jeżdżę dieslem, one się fajnie zbierają, mają duży zapas mocy. Jest to na pewno fajne rozwiązanie, więc korzystajmy, póki możemy. Ja póki co rozpędzam Corsę 1.2 LPG do prędkości przelotowej autostradowej. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cieszę się, że jesteście ze mną. Do zobaczenia w przyszłych materiałach. Zobaczcie też moje poprzednie filmy, tych, których nie widzieliście. Zapraszam Was bardzo serdecznie. I trzymajcie się, cześć. Jak zwykle szerokości.